Moja postać będzie wysportowana, mój człowiek będzie grać w gry po 12 godzin bez przerwy. Jeśli kosmici istnieją, to czemu się nie odzywają? Mój stary chyba jest kosmitą, od 10 lat się nie odzywa. Kiedy zrobiłeś sobie kawę przed wyjściem, ale jedyne, czego pragniesz przed wyjściem, to nie wychodzić. Kiedy ktoś siada obok ciebie, mimo że wokół jest mnóstwo wolnych miejsc. Nauczycielka to duży projekt, nie zostawiajcie go na ostatnią chwilę, ja, noc przed terminem. Niedźwiedź polarny z programu Netflixa. Uroki mieszkania w bloku. Dzieci, to nauczy nas pan czegoś? WF-ista. O czym marzysz? O tym, żeby spotkać się z kumplami, to idź, tam już nie da się pójść. Moja żona, czy w pracy też się zachowujesz jak małe dziecko? Ja? Jak dorosnę, to będę sobie kupować Lego ile tylko zechcę, po latach, 5 stów za małe pudełko, pogrzało was do reszty. Kiedy w wieku 15 lat zrozumiałeś, że dziadek zostawił ci w spadku tylko swój przepis na bimber, nie mógł samochodu zostawić albo mieszkania? Kiedy w wieku 30 lat zrozumiałeś, że dziadek zostawił ci w spadku tylko swój przepis na bimber, władam boskim zaklęciem. Kiedy masz zamówienie, aby namalować wszystkich świętych, ale terminy cię gonią. Reklamy z motywem świąt Bożego Narodzenia, 1 listopada. Reklama salonu optycznego. No Nut November zaczyna się, wiewióry. Kiedy po 3 dniach odpoczynku i normalności wracasz do pracy w Janusz Pleksie. Witamy ponownie w wesołym cyrku. Ja z dziewczyną na przystanku czekamy na autobus przy temperaturze minus 25 stopni. Challenge napisz w komentarzu, czy u ciebie też taka kosa. A teraz kopśnij lajka, byczku. Kiedy silnik zaczyna wydawać dziwne dźwięki, więc dajesz głośniej radio i problem znika. Kiedy ty masz fazę stulecia, a ziomek zadaje ci jakieś prozaiczne pytania, będziesz żygać. Dłuższe posiedzenie na kiblu Starter Pack. Jako osoba dorosła zawsze zapominam, że mogę dosłownie wsiąść do samochodu, kupić ciasto kiedy tylko chcę i nikt nie może mnie powstrzymać. Co jest legalne, a wydaje się być nielegalne? Branie wolnego w pracy, gdy jest się naprawdę chorym. To były piękne dni. Dobre relacje, wygrywasz, synku? Lepsze relacje, wygrywamy, synku. Kiedy stara da ci pchać wózek w markecie i wlatujesz w alejkę.
Ja zbieram się rano śpiący do pracy, skarpety w szufladzie. Serek topiony na kanapce, nowy iPhone na kredyt, stan uzębienia. Czwórka w lewo, szóstka w prawo. Goście już poszli. Goście dobra, zbieramy się, ja. Ojciec, kiedy jakiś randomowy kierowca używa jego podjazdu, żeby zawrócić. Ja próbujący dosięgnąć serniczka. Nie wkuwisz się, że to koniec weekendu, jeśli nie masz pracy. Jak Włosi uczą się anatomii. Kiedy powtarzasz coś komuś już czwarty raz, a ten nadal nie rozumie. Wpuść nas, Grażyna, wiemy, że jesteś singielką po 40. Ośmioletni ja idący do szkoły, bo mama nie uwierzyła, że mam zawał serca w stopie. To nie grafika z PlayStation, to popiół z wulkanu albo przedmieścia Bydgoszczy. Trochę mi zajęłoby zauważyć, że to jakiś koleś, a nie dinozaur. Miłego oglądania. Faceci, kiedy dziewczyna do nich zagada. Kiedy zapomnisz anulować po okresie próbnym i zje ci hajs z karty. Miał, o cześć koleżko, ale jesteś milutki, podoba ci się jak głaskam? Tak, podoba się, czekaj, a ty nie masz czasem alergii? Do czego zmierzasz? Dorosłość jest wtedy, gdy zaczynasz mieć znienawidzoną kasjerkę w supermarkecie. Chłopaki, zapomniałem prześcieradła, ale jestem tutaj. Mama, przez te głupie gry nie wiesz, co jest prawdą, a co fikcją, tymczasem programy, które ogląda moja mama wierząc, że są oparte na faktach. Frodo zakłada pierścień o 3:00 w nocy, Sauron. Jasrający zapomniawszy zamknąć drzwi od kibla, mój kot przez cały czas z jakiegoś powodu. Moi sąsiedzi z góry w każdy weekend. Kiedy prowadzisz auto i w radiu zaczyna lecieć twój ulubiony kawałek. Typowa jesieniara, mój kot. Kiedy grasz w jedną ze swoich ulubionych starych gier i zdajesz sobie sprawę, że nie tęskniłeś za nią tylko za tym, jak się wtedy czułeś. Są dwa rodzaje sprzedawców na ryneczku.
Niewielu ludzi wie, ale mała kieszonka w dżinsach jest na twoją wypłatę, w przeliczeniu na euro. Tak mamo gotuje sobie w domu starter pack. Kiedy dzwoni dzwonek do drzwi w trakcie popołudniowej drzemki. Babcia, ale z ciebie przystojny chłopiec, dziewuchy się będą za tobą uganiały, ja teraz, gdzie one są? Mama robi ci jajecznicę na masełku, ty, gdzie jest boczek, gdzie boczek? I tak do usranej śmierci. Ktoś mówiący do mnie z samego rana, ja kontuzjowany obudzeniem. Kiedy muszę przewinąć do swojej daty urodzenia w formularzu online. Pasażer samolotu usiadł obok typa, który wyglądał dokładnie jak on. Lecimy razem, tak. Moje dziecko szukające butów każdego poranka. Ja słucham świetnej starej piosenki, jakiś dzieciak, to piosenka z TikToka? Wziąłeś ją z TikToka, co nie? Co ty powiedziałeś? O stara maszynko, jaki jest sekret twej długowieczności? Byłem ostatni w opakowaniu. Kiedy w polskim serialu filmie potrzebny jest aktor, który zagra żula. Kiedy chcesz upiec tęczowy placek, ale na końcu wychodzi ci gówno jednorożca. Ja, fuj, nie cierpię nieogolonych lasek, też ja. Czy ta szklanka jest w połowie pusta, czy w połowie pełna? Jest całkowicie pełna, witamy w firmie. Kiedy mama wypisała cię z religii i możesz iść do domu godzinę wcześniej, hehe. 16 zadań czeka na realizację, ja. Te dwie osoby, które na każdej imprezie siedzą w kuchni i dyskutują o sprawach wagi światowej do samego rana. Ktoś, znowu grałeś cały dzień w te swoje gry? Ja oczywiście, że nie, skąd ten pomysł? Także ja. Kiedy nie masz chęci do pracy, a zostały ci jeszcze 2 godziny do wyjścia z biura. W nienawiści do kożucha tak zostałem wychowany. Słabo, że jest zabawką. Lekarz, kęs trzeba przerzuć przynajmniej 30 razy przed połknięciem, ja. Drugie śniadanko, gdy szykuję je sobie do pracy, drugie śniadanko, gdy wyciągam je na przerwie. Kiedy zobaczysz, jak firmowy kapuś rozmawia z przełożonym. Dawaj następny filmik, byczku.